Raz jeszcze na żywo z Budapesztu, Mistrzostwa Świata w pięcioboju nowoczesnym. Przed nami druga i ostatnia grupa kwalifikacji kobiet, grupa B i finałowa konkurencja laser run, czyli bieg połączony ze strzelaniem. W grupie B dwie nasze reprezentantki, Anna Maliszewska, która wystartuje z trzynastego miejsca i Marta Kobecka, która wystartuje z pozycji siedemnastej. Maliszewska dzisiaj pływanie na swoim bardzo dobrym poziomie dwa szesnaście dziewięćdziesiąt siedem. W sumie na trzydzieści cztery zawodniczki był to dwudziesty trzeci wynik. Marta Kobecka nieco lepiej, dwa trzynaście pięćdziesiąt sześć to był trzynasty rezultat w tej grupie. Zupełnie odwrotnie poszła im szermierka. Anna Maliszewska uzyskała czternasty wynik, osiemnastu wygranych, piętnastu porażek, a Marta Kobecka z piętnastoma wygranymi, a osiemnastoma porażkami zajęła dwudzieste trzecie miejsce. Na starcie kombinacji jako pierwsza zamelduje się Elodie Cluvel, która po świetnym pływaniu z drugim czasem dwa zero siedem szesnaście i fenomenalną szermierką dwadzieścia dziewięć wygranych i tylko cztery przegrane ma aż pięćdziesiąt dziewięć sekund przewagi nad drugą Białorusinką Wolchą Silkiną. Wracając jeszcze do Polek, Anna Maliszewska, trzynaste miejsce na piętnaście miejsc premiowanych awansem, ma na razie tylko trzy sekundy przewagi nad tą piętnastą Dani Wei z Chin. Marta Kobecka traci, jest dwie pozycje za tą czołową piętnastką i do Chinki traci dwanaście sekund. Ale też będzie musiała uważać na zawodniczki biegnące za nią. Między innymi dwie Rosjanki, Annę Buriak czy Adelinę Ibatullinę. Świetnie biegającą Szwajcarkę Annę Jurt, która co prawda zajmuje dwudzieste siódme miejsce, ale traci jedynie piętnaście sekund do naszej reprezentantki. Co więcej, ze względu na tak dużą przewagę Cluvel nad resztą stawki, zawodniczki od dwudziestego trzeciego czy nawet dwudziestego drugiego miejsca, czyli te, które mają dwie minuty lub więcej straty, wystartują razem. Tak więc nawet jeśli zajmą pozycję, przybiegną do mety na pozycji, która dawałaby im, przynajmniej w teorii, kwalifikację do finału bezpośrednią, będzie trzeba doliczać im te dodatkowe sekundy.
Women's qualification day.
Naszych zawodniczek to nie dotyczy, ale to z nimi właśnie prawdopodobnie będą walczyć, jeśli nie o tą czołową piętnastkę, to o kolejne sześć miejsc dających prawo do startu w finale jako tak zwani szczęśliwi przegrani.
Meter freestyle. We're not about into the final, and the remaining of the best six athletes ranked in between both Qualification groups will make their way into the final. Each athlete will
Kombinacja tak samo jak w pierwszej grupie, cztery okrążenia po osiemset metrów, na początku każdego strzelanie.
Here are your
Dla tych, którzy nie słuchali relacji z grupy A, dobra wiadomość, Oktawia Nowacka zajęła drugie miejsce, pewnie awansowała do finału. Miałem okazję z nią porozmawiać już po tym biegu. Skarżyła się, że ta trasa nie do końca jej odpowiada. Jest to trasa y, bardzo równa, piaszczysta i częściowo piaszczysta, częściowo trawiasta i y, postanowiła właśnie ten finisz, w którym wyprzedziła parę zawodniczek, postanowiła pobiec trochę mocniej, żeby się do tej nawierzchni jak najlepiej przygotować przed piątkowym finałem. Tymczasem już szykujemy się do startu grupy B. Jeszcze raz przypomnę, na pierwszym miejscu po dwóch konkurencjach, szermierce i pływaniu, gdyż jazdy konnej w kwalifikacjach się nie rozgrywa. Francuska Elodie Cluvel, wicemistrzyni olimpijska z Rio de Janeiro. Dalej Wołcha Silkina, Brytyjka Francesca Summers, Niemka Rebecca Langrer, faworytka miejscowej publiczności Węgierka Sarolta Kovács jest piąta. Siódma jest druga z Węgierek Tamara Aleksejew, a rozdziela je również świetnie biegająca Niemka Annika Schleu. dziesięć sekund pozostało do startu
Five, four, three, two, one, start!
i na trasę ruszyła już Elodie Cluvel. No, chwilowo cała uwaga publiczności i nas dziennikarzy będzie skupiona tylko na Francuzce, która ma, jak mówiłem, pięćdziesiąt dziewięć sekund przewagi nad drugą Wołchą Silkiną. Francuska też nie spieszy się na strzelnicy. Na razie jeszcze nie oddała ani jednego celnego strzału. Dopiero teraz pierwszy trafiony. I poszło już równo drugi. Kolejny już spudłowany, ale też jest trzeci trafiony.
Handicap of fifty-nine seconds. We have Polka Sikina from Belarus.
No męczy się wyraźnie dzisiaj Francuska na strzelnicy. Długo, długo strzela, ale w końcu skończyła i podobnie jak Laura Asadauskaite bardzo spokojnie wybiegła ze swojego stanowiska strzeleckiego. Wciąż jeszcze biegu nie rozpoczęła Silkina, dopiero teraz sędziowie dali jej znak do startu. I tuż za nią Francesca Summers i Rebecca Langrer, a także Sarolta Kovács. Wszystkie z taką samą stratą do Cluvel, minuta zero osiem. Ruszyła też Annika Schleu. Zobaczmy, zawodniczki meldują się już na strzelnicy. Silkina ma cztery trafione i piąty i rusza na, na ośmiusetmetrową rundę biegu. Rebecca Langrer na trzecim miejscu i zaraz za nią Sarolta Kovács. To jest czwarte miejsce. W tej chwili ruszyła Ania Maliszewska.
In third, Hungary in fourth.
Już sześć zawodniczek opuściło strzelnicę, a tymczasem swoje strzelanie rozpoczyna Maliszewska. Jest pierwszy trafiony. Już wszystkie zawodniczki, które startowały przed nią, opuściły strzelnicę. Drugi i trzeci trafiony, czwarty i...
And they're up. The two
i piąty, ale wybiega za reprezentantką Chin, Danny Wei.
qualification B.
Na strzelnicy jest też Marta Kobecka. Pierwszy i drugi trafiony.
Qualification.
No i te zawodniczki z dalszych pozycji teraz ją wyprzedzają. Trzy trafione Kobeckiej.
And approaching the four hundred meter mark for the first eight hundred meters is
Cztery trafione, a tymczasem już na strzelnicy niewiele zawodniczek pozostało i Kobecka ruszyła na trasę biegu na odległej dwudziestej ósmej chyba pozycji.
Olympic Games.
Będzie musiała nadrabiać w biegu. Przypomnijmy, piętnastka czołowa będzie premiowana bezpośrednim awansem. W tej chwili tę piętnastkę zamyka, zdaje się, przebiegająca właśnie koło basenu zawodniczka z numerem osiemnastym, Koreanka Mina Jeong.
Approaching the halfway mark of the first eight hundred meters.
Ale za nią jest już Meksykanka, jest Rosjanka i Batulina. I grupa zawodniczek, do który, których czasu będziemy dodawać jeszcze te sekundy powyżej,
Summers from Great Britain.
powyżej tych dwóch minut, do których ze stratą, do której do Cluvel startowały.
Hungary in
Tymczasem właśnie Francuska kończy swoje pierwsze okrążenie, wbiega na prostą, prostą start meta. Wbiega już na tę trawiastą część, która prowadzi na strzelnicę
Italy fourteen, and China sixteen.
i za chwilę rozpocznie strzelanie.
Her eight hundred meters approaching shooting series is Elodie Clavel from France.
Daleko, daleko na drugim miejscu Wolha Silkina i na trzecie już przedostała się Anika Schleu. Na czwartym jest Sarolta Kovács, Węgierka.
In a comfortable position.
I na piątym w tej chwili Rebeka Langrer, druga z Niemek.
Second place. She her first eight hundred meters, and it's Clavel with five.
Szóste miejsce dla biegnącej z numerem trzecim Franceski Summers. I kolejne zawodniczki.
Schloy
Alice Sotero z Włoch, Tamara Aleksejew, Węgierka i francuska Marie Oteiza, ubiegłoroczna mistrzyni Europy, też z Węgier, ale nie z Budapesztu, tylko z Székesfehérvár.
Belarus starting her second eight hundred meters, and it's
Francuska już dawno ruszyła na, na trasę drugiego okrążenia biegu. Za nią pobiegła Białorusinka, jest też Niemka Schleu i również Kowacz jest na Tra- na drugim już swoim okrążeniu. Piąte i szóste miejsce Langrer Summers, a tymczasem Anna Maliszewska melduje się na strzelnicy i zaczyna od pudła. dziesięć zawodniczek już opuściło strzelnicę, nawet jedenaście, dwanaście. I Anna Maliszewska wybiega na czternastej pozycji. Za nią kolejne zawodniczki. Włoszka, jest Rosjanka, jest też Meksykanka. Czekamy, w tej chwili do strzelnicy dobiega dopiero Marta Kobecka, a przed nią y, zawodniczki, które startowały z kilkoma, kilkunastoma sekundami straty do naszej reprezentantki. I Marta wybiega teraz ze strzelnicy. To jest około dwudziestego ósmego miejsca cały czas, może trzydziestego.
Fast run from Annika Schleu from Germany, starting in position number six and now in second place.
Teraz Anika Schleu awansowała na drugie miejsce, wyprzedziła Silkinę. Białorusinka spada na trzecie miejsce, ale to są sprawy, które dzieją się daleko z przodu, przed tym kluczowym piętnastym miejscem. Patrzę, po, na przeciwległej prostej teraz biegnie Anna Maliszewska.
Germany fifth. Great Britain sixth.
Na trzynastym, nie, na czternastym miejscu w tej chwili
France eight. Korea
Ania Maliszewska, tak więc jest to w tej chwili miejsce dające jej prawo startu w piątkowym finale.
Ireland thirteen. Poland fourteen.
Dość, na razie dość bezpieczna przewaga nad reprezentantką Włoch. To jest, zdaje się, Alice Sotero.
Completing the four by eight hundred meters will qualify directly.
I za plecami Włoszki już walka na razie o jak najlepszy czas, ale być może też zdołają, zdołają dogonić Włoszkę, oby nie Polkę, powalczyć o bezpośredni awans.
Shooting range for her third shooting.
Tam jest reprezentantka się Meksyku, bardzo dobrze biegnąca. Mayan Oliver, mistrzyni świata z przedwczoraj ze sztafety w duecie z Marianą Arceo. Pierwsze zawodniczki już meldują się na trzecim strzelaniu. Elodie Cluvel ma już dwa trafione, a teraz i trzy, trzeci też czwarty trafiony, a tym i piąty. Ze spokojem opuszcza strzelnicę, kiedy strzelać zaczynają Siłkina i Schleu.
And Clavel is off after completing five.
Na czwartym miejscu Kowacz. Silkina opuszcza strzelnicę na drugiej pozycji, a na trzeciej Schleu.
Tymczasem Francesca Summers wyprzedziła na ostatnich metrach tego okrążenia Rebekę Langrer.
Here's our group, our top fifteen athletes looking to qualify into the final.
Anna Maliszewska dobiega do strzelnicy na czternastym miejscu i to jest ta sama czternastka, która tę pozycję zajmowała przed startem.
Langler, Germany.
Więc jest tam Alice Sotero, a ta Włoszka, która biegła za Maliszewską, to była Irene Prampolini. Przepraszam za błąd, są bardzo podobne tutaj zawodniczki, ten sam strój, taka sama fryzura. Z bliska oczywiście zupełnie do rozróżnienia. I Prampolini teraz wybiega przed Maliszewską. Ania jeszcze męczy się na strzelnicy. A tymczasem ruszyły kolejne. Jessica Varley jest y, jedna z Rosjanek. Y, I Batulina, tak więc Ania spada w tej chwili na osiemnastą pozycję. Będzie musiała gonić
This is an exciting race for the top fifteen athletes to qualify directly into the final.
y, Brytyjka Varley. Do jej czasu, do jej wyniku będziemy doliczać jeszcze trzy sekundy.
Qualifications B.
Natomiast y, Ibatulina jest dużo groźniejsza. Ona startowała zaledwie dziewiętnaście sekund za Maliszewską. W tej chwili jest przed nią, ale Ania przyspieszyła kroku, nie, nie będzie ryzykować tutaj walki o szczęśliwą przegraną. Będzie walczyć o bezpośredni awans. Wyprzedziła Ibatulinę, wyprzedziła też Jessica Varley.
Olga Sikina from Belarus in third.
I kolejna w kolejce do wyprzedzenia jest, zdaje się, Koreanka Mina Jeong. Tymczasem gdzie jest Marta Kobecka? Teraz dopiero ruszyła na trzecie okrążenie. To jest odległa pozycja, już raczej bez szans na awans do finału. Chyba możemy już śmiało powiedzieć, że trzech Polek w finale nie zobaczymy, nie będziemy mieli tym samym drużyny. A to właśnie w drużynie zdobyliśmy ostatni złoty medal Mistrzostw Świata w dwa tysiące piętnastym roku, cztery lata temu w Berlinie. Oktawia Nowacka, Anna Maliszewska, które są też tutaj, oraz y, Aleksandra Chmielewska, która zakończyła już swoją pięciobojową karierę.
One more shooting series to go.
Zdobyły ten złoty medal jako jedyna drużyna według ówcześnie panujących zasad zakwalifikowała się w komplecie do finału. Wówczas liczyły się nominowane przez trenera y, zawodniczki, a nie tak jak mamy to obecnie trzy najlepsze. Polska wystawiła tylko trzy zawodniczki do zmagań indywidualnych i tym samym nie mamy tutaj możliwości manewru.
Będziemy mieli najprawdopodobniej tylko dwie w finale. Inne reprezentacje z pewnością zakwalifikują trzy, tak więc punkty za jazdę konną tutaj zadecydują o tym, że Polski zabraknie na podium drużynowych, ale liczymy, że Oktawia i być może również Ania, jeśli awansuje, nie zapeszając nic, yy, spiszą się jak najlepiej w piątek w finale i być może będziemy świętować tutaj polski medal na Mistrzostwach Świata Seniorów.
Top three athletes. And it's Annika. One comfortably.
Tymczasem Anika Schleu po ostatnim strzelaniu wybiega na pierwszym miejscu, na drugim Elodie Cluvel i na trzecim Wołcha Silkina. Nas jednak interesuje tu coś, to, co się dzieje tutaj z tyłu.
Kim six.
Na szóstym yy, Koreanka Unju Kim.
Germany eight.
Siódme, ósme, dziewięć zawodniczek. Dziesiąta Meksykanka, jedenasta Francuska Oteiza. Prampolini, Aleksejew i Sotera. To jest czternaście i na piętnastym miejscu wybiega
Italy fourteen and Switzerland fifteen.
Szwajcarka Jurt. Szesnasta jest Japonka. Reprezentantka Japonii Ruka Takahashi. Nie, przepraszam, to Rena Shimazu. A tuż za nią Anna Maliszewska, tak więc to jest siedemnaste miejsce. Dwie zawodniczki musi wyprzedzić Polka, żeby mieć pewny ten bezpośredni awans. Nie liczyć tutaj na czas biegu, na szczęśliwą przegraną. Poradziła już sobie z Japonką.
eight hundred meter loop.
Przed nią jest teraz zawodniczka z numerem dwadzieścia siedem, to Anna Jurt.
Annika Schleu.
Młoda Szwajcarka, rocznik dwa tysiące jeden. Oczywiście nie wypominając wieku kobiecie, ale to jest jeszcze juniorka. dwudziestego dziewiątego grudnia dopiero skoczy, skończy osiemnaście lat. Za-, uczestniczka Młodzieżowych Igrzysk Olimpijskich w Buenos Aires. Zakwalifikowała się tam głównie dzięki dobremu biegowi. Pożegnanie na dzisiaj ze strzelnicą Marty Kobeckiej. Pierwszy trafiony, drugi też, a to już są, też są naprawdę odległe, odległe pozycje.
Germany first.
Trzy, cztery trafione i piąty.
Germany six.
No, dobre strzelanie na koniec tych indywidualnych zmagań dla Marty. Czy zobaczymy ją w sztafecie mieszanej? Trener Stanisław Pytel zapowiadał, że wystartuje, wystartują najlepszy mężczyzna, najlepsza kobieta. Odpukać wszelkie kontuzje. Być może jednak dojdzie tu zmęczenie, zawodniczki zrezygnują i to Martę zobaczymy w sztafecie mieszanej. Przypomnijmy, że to akademicka mistrzyni świata i mistrzyni Europy do lat dwudziestu trzech w tej konkurencji nieolimpijskiej, mimo że star- są starania o to, aby włączyć te miksty do programu Igrzysk Olimpijskich. Na razie jednak skupmy się na tym, co, co w tej chwili na bieżni, na torze wyścigowym w Kincsem Park w Budapeszcie.
Now finishing
Stawka na pewno się zagęściła.
the women's qualifications B.
Widzę dobry bieg Maliszewskiej i za chwilę będziemy liczyć. Annika Schleu dobiegnie na pierwszym miejscu. Zwolniła, ale za nią się tworzy duża grupa.
Final on Friday.
Już nie będę liczył, wymieniał tutaj po nazwisku, tylko będziemy liczyć, ile zawodniczek. Schleu wygra, pierwsza, Kluwel druga, dalej trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem zawodniczek już na mecie, dziewiąta Sarolta Kowacz, dziesiąta Otejza, jedenasta Silkina, dwunaste, trzynaste miejsce Włoszki, Prampolini Sotera, czternasta Aleksejew i na piętnastym miejscu Anna Maliszewska. Jest bezpośredni awans do finału dla Polki. Gratulacje! Tak więc dwie Polki w finale i kolejne zawodniczki, które w tej chwili walczą o jak najlepszy czas. Varley i Jurt, do których czasu jeszcze będziemy dopisywać sekundy. To są drobiazg, drobiazgi. Do Varley trzy sekundy, do wyniku Jurt sześć. Także myślę, że one również spokojnie powinny się tutaj zakwalifikować. I zawodniczki, których już na pewno nie zobaczymy w finale. Koreanka, Chinka. Być może Koreanka jeszcze będzie miała szansę, miała trochę przewagi. Do mety dobiega teraz Sondos Abubakr z Egiptu. I za nią jej rodaczka, wydawa, wydaje się bardziej utalentowana Heidi Morsi, uczestniczka Igrzysk Olimpijskich w Rio de Janeiro. Numer dwadzieścia dwa, Ewa Serapinaite, również olimpijka z Rio. Jedna z nielicznych Litwinek, które y, charakteryzują się właśnie słabszym biegiem. To właśnie ten laser run jest tą koronną konkurencją w reprezentacji Litwy. Przecież Asadauskaite, Węskauskaite, Tamasauskaite to są wszystko świetne biegaczki. Kolejne zawodniczki się meldują. Belgijka, przepraszam, reprezentantka Belgii, francuska w reprezentacji Belgii od tego roku Anne Ude. Jest Meksykanka Oliver. I teraz do, finish pomiędzy Kelly Fitzsimmons i Martą Kobecką, wygrany niestety przez Kanadyjkę. I numer trzydziesty Gruzinka Natia Maczawariani, chyba pierwsza Gruzinka od wielu lat, pierwsza reprezentantka Gruzji, będąca Gruzinką, nie, nie pochodząca z, z Rosji czy też z innych dawnych republik radzieckich. Były Warwara Iwanowa, była Polina Matiuchiewicz. Teraz Gruzini wystawili, sądząc po nazwisku, etnicznie Gruzinkę również, Natia Maczawariani.
I do mety jako ostatnia dobiega Nowozelandka Rebecca Jamieson. To chyba w tej chwili najbardziej egzotyczny kierunek, jaki oglądamy tutaj w Budapeszcie. Nie licząc może Uzbekistanu, który, który po prostu sprowadził do swojej reprezentantki, do swojej reprezentacji zawodniczkę i zawodnika z Rosji, o czym wspominałem przy okazji relacji z grupy A. Zakończyła się już konkurencja finałowa dzisiejszych kwalifikacji. Dwie dobre wiadomości to start, w, awans do finału Oktawii Nowackiej i Anny Maliszewskiej. Jedna zła, brak awansu Marty Kobeckiej. W tej chwili leży na trawie i odpoczywa po tym męczącym biegu.
This is U I P F Pentathlon's World
A ja dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na jutro. Jutro trzy grupy prawdopodobnie. Planowana jest większa liczba mężczyzn niż kobiet. Również z naszej strony czterech pięcioboistów, Łukasz Gutkowski i Daniel Ławrynowicz, których oglądaliśmy wczoraj w zmaganiach sztafet męskich, a także dwóch bardziej doświadczonych zawodników, którzy przylecieli dzisiaj do Budapesztu, Sebastian Stasiak i Szymon Staśkiewicz. A ja dziękuję bardzo za uwagę na dzisiaj. Do usłyszenia jutro. Żegnam.